Spośród wszystkich naszych nieszczęść najgorsze jest to, że zmieniamy nawet nasze wady, a więc nie udaje nam się nawet wytrwać przy złu, z którym jużeśmy się zżyli. Raz ta, raz tamta wada przypada nam do gustu i dręczy nas również to, że nasze opinie są nie tylko błędne, ale i zmienne. Miotamy się na wszystkie strony, chwytamy się coraz to czegoś innego, porzucamy nasze pragnienia i do porzuconych wracamy. I tak wahamy się pomiędzy pożądaniem a skruchą. Jesteśmy całkowicie zawiśli od cudzych poglądów. I to się nam wydaje najlepsze, o co zabiega i co wielbi wielu, a nie to, co godne zabiegów i uwielbienia. Nie uważamy także, że jakaś droga jest dobra czy zła sama przez się, lecz ze względu na ilość śladów, wśród których nie ma jednak śladów ludzi wracających wybraną drogą. Od człowieka żąda się tylko, by przyniósł pożytek ludziom. Jeśli potrafi, wielu. Jeśli nie, to choćby nielicznym. A jeśli nie, to choćby najbliższym. A jeśli nie, to choćby samemu sobie. Jeśli bowiem stanie się pożyteczny dla innych, działa także dla wspólnej sprawy. Podobnie ten, kto staje się gorszy, nie tylko szkodzi sobie, lecz także tym wszystkim, którym mógłby pomóc, gdyby stał się lepszy. A więc każdy, kto ma zasługi wobec samego siebie, tym samym przynosi korzyść innym, gdyż przygotowuje dla nich pomoc w przyszłości. Mówimy zwykle, że najwyższe dobro to życie zgodne z naturą. Natura zaś stworzyła nas do tego oto, do kontemplacji i do działania. Natura obdarzyła nas umysłem chciwym wiedzy. Ona właśnie, świadoma swojej sztuki i swojej piękności, zrodziła nas jako widzów tego wspaniałego widowiska świata, gdyż inaczej zaprzepaściłaby owoce swojego trudu. Jeśli by dzieła tak wielkie, tak wspaniałe, tak precyzyjne, tak świetne i tak zróżnicowane w swej piękności, ukazała martwej pustyni. Żyję według natury, jeżeli się jej całkowicie oddaję, jeżeli jestem jej pełnym uwielbienia czcicielem. Ale natura domaga się, abym wypełniał te dwa zadania, abym działał i poświęcał swój czas na rozmyślania. Wypełniam jedno i drugie, ponieważ nawet życie oddane rozmyślaniom nie odbywa się bez działania.
Podobnie jak nie jest godne pochwały pragnienie działania i tworzenie samych tylko dzieł bez pewnego umiłowania cnoty i bez kształtowania charakteru. Te rzeczy muszą się bowiem ściśle łączyć i iść ze sobą w parze. Tak samo niedoskonałym i mdłym dobrem jest cnota, która tkwi w ospałej bezczynności i nigdy nie przejawia tego, czego się nauczyła. Któż zaprzeczy, że cnota powinna swoje osiągnięcia poddawać próbie czynu i nie rozmyślać tylko, co należy zrobić, lecz także przejść wreszcie do działania i urzeczywistnić swoje zamysły. Istnieją trzy sposoby życia i zwykle się dyskutuje, który z nich jest najlepszy. Jeden – oddawanie się przyjemnościom. Drugi – rozmyślaniu. Trzeci – działaniu. Ani ten, kto wybiera przyjemności, nie odgradza się od rozmyślania, ani ten, kto oddaje się rozmyślaniu, nie odgradza się od przyjemności. Ani ten, kto poświęcił swe życie działaniu, nie odgradza się od rozmyślania.